Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ostyry, witam was w kolejnym właściwie już odcinku z Assassin's Creed Brotherhood, zgadza się. Okej, w poprzednim odcinku żeśmy odnawiali gildię wojowników, no i złodziei. Zostało mi jeszcze tylko do odnowienia właściwie burdel, gildia kurtyzan, już tak to mogę nazwać. Oczywiście na początek tego odcinka chciałem was poinformować też o tym, że odnowiłem parę nieco obiektów, chociaż jeszcze mi zostało dużo do odnowienia i tak czy siak. I przy okazji, żem parę wież borziów też już spalił, chyba 3 czy 4 po drodze. Jeszcze dużo mi zostało do zrobienia, ale to nic nie szkodzi. I oczywiście mam jeszcze możliwość ulepszenia paru innych obiektów, sklepów, bądź też tuneli, wszystko jedno. Ale właśnie na początek, zanim jeszcze nakręcałem ten odcinek, to nie chciałem właściwie tak wydawać jeszcze kasy zbyt dużo, ponieważ do tego wspomnienia będzie nam potrzebne 2,5 tysiąca florenów. Ale dobra, póki co to zapraszam do oglądania.
Welcome to the Rosa in Fiore, stranger.
Salve. Would you be kind enough to call the owner for me?
Madonna Solari is not in.
Do you know where she is?
Aiuto! Aiuto! Madonna Solari! Lucia! We thought you were gone for good. The men took us on a ship and they released me, but she...
Who took you on a ship?
Slave traders, Messere, near Isola Tiberina. They want coin in exchange for her life.
I will get her back.
<clears throat> Negocjator, zgromadź pieniądze niezbędne do uratowania porwanych z Rosa in Fiore z rąk handlarzy niewolników, nie korzystaj z pływania. Okej, to jest nasza pełna synchronizacja. Dobra, czyli że nie możemy korzystać z żadnego pływania. Pamiętam kiedyś taką śmieszną sytuację, że kurde powiedział jeszcze, nie, jeżeli chcę mieć pełną synchronizację, to kurde nie mogę korzystać z pływania. No dobra, kurde wskoczyłem do wody. <laughs> No i cholera jasna, no. I to jeszcze zrobiłem specjalnie swojej własnej woli. A pieprzę, kurde, skoczę sobie do wody, popłynę i nagle nie mam pełnej synchronizacji, no super. Wtedy to byłem nieco zdenerwowany, bo to była moja pierwsza nieudana synchronizacja podczas przechodzenia całej tej gry. <clears throat> Ale potem to się śmiałem ze swojej własnej głupoty. <laughs> Dobra. No 2,5 tysiąca to i tak już mamy, zanim zaczęliśmy jeszcze to wspomnienie. Teraz tylko do tych handlarzy niewolników trzeba będzie się udać.
<clears throat> Z tego co pamiętam, to oni są chyba na jakimś statku i dlatego nie możemy korzystać z pływania w ogóle. No leż, leż, leż. Chcę cię jeszcze obszukać. O Boż. Co ja żem zrobił?
He's getting away! Come on!
Dobra, uciec im muszę. No a strażnicy to co, nie ratują?
Such incredible
Kurde, oni to sobie przychodzą obojętnie. Ale mnie to od razu by zabili.
Are you here for the whore?
Aiutatemi!
I have your money. Let her go!
No! Take it up with Cesare!
A! Wow! Dobra, no i nasze 2,5 tysiąca florynów żeśmy odzyskali z powrotem. Nie, ona nic nie ma. Jedwa. Okej, z pływania nie mogę korzystać, nie mogę korzystać z pływania, muszę zapamiętać znowu. Bo jakbym teraz w drodze powrotnej wpadł do wody, czy to przez przypadek, to się naprawdę bym wkurzył. Znaczy przez przypadek, wiecie, o co mi chodzi, no.
I may be a bit disorganized, but I do know my...
O, no jak już wracam, to chyba sobie... Chociaż nie, kurde, no. Nie, odnowię ten tunel jeszcze. A, to spokojnie. Dobra. Chyba od razu jeszcze afiszę jedną tylko zedrzę, zanim się udam na miejsce.
Are you capable?
Dobra, nie mogę korzystać z pływania, okej, pamiętam, pamiętam cały czas, spoko. <clears throat> Najgorsze jest tylko to, że trochę kawał drogi leży stąd ten cały nieodnowiony jeszcze burdel. Jest nasz czerwony dom. No, o wilku mowa. O, skrzynia.
Mother? Sister?
Ezio, Ser Machiavelli said that you might be here.
What are you doing in Roma? Has Firenze been attacked?
No, or rather, I do not know. We did not go to Firenze.
Why?
Ezio, we want to help.
I was trying to help you by sending you to Firenze.
Where is Madonna Solari?
She's dead.
Merda. What now? Will we have to close?
We cannot close. I need your help.
Messere, without someone who can run things, we're finished.
I'll do it.
You do not belong here, Claudia.
<laughs> No to nie jej świat, no z tym się zgodzę.
I know how to run a business. I ran Automerios for years.
Ale tak to fajnie zabrzmiało.
This is different.
What alternative do you have, Ezio?
You do this, Claudia, and you are on your own.
I've been on my own for 20 years.
Fine. I intend to repair the brothel. This place is a real mess. And I want your courtesans to find Caterina Sforza.
You can count on us.
<clears throat> Okej, Ezio coś powiedział, że chce wyremontować ten burdel. No dobra, no z tym się zgodzę, no ale powiedział, że straszny tu bałagan. No to nie bez powodu, no burdel się nazywa burdel. A nie bałaganiarstwo. A miesza o to sam już nie wiem. Dobra, z architektem tylko teraz o dno. No kurde, 2,5 tysiąca, no to mogę jednak tego tunelu nie ulepszać.
Perhaps another opportunity will arise.
Ale zaraz, zaraz, zaraz. Przecież ja mam te 2,5 tysiąca. Czy nie? A nie, mam. Boże.
A job well done.
Zapomniałem, że tam jeszcze skrzynię opróżniałem tam. Na tym balkonie.
Welcome to the Rosa in Fiore. As you can see, the most popular brothel in Roma.
My money went well invested.
Here, I keep a list of the skills taught to my girls.
You're not teaching them much.
Think you could do better?
Nessun problema.
Ezio, the Borgia make it difficult for Claudia's girls. There are several things you could do that would aid them.
I will keep that in mind. Anything else?
No. Ezio,
Did you find Caterina?
we are working on it.
Bene. Come to see me at Isola Tiberina with her location.
No dobrze, czyli że negocjator mamy 100% synchronizacji, co mnie bardzo cieszy. Okej, Gildia Złodziei mamy odnowioną. Gildia Wojowników również odnowioną. No i burdel tym samym. Okej. Na szczęście jeszcze udało mi się ulepszyć parę obiektów i zniszczyć parę wież bordziów. No, może i nie aż tak fest dużo zrobiłem, ale zawsze coś. Czy ja słyszę jakąś walkę? Nie, chyba mi się wydawało. Czy coś... Ja słyszałem jakąś walkę, jeszcze nawet walkę mieczem, coś. Wow. Dobra. <clears throat> Ulepszymy sobie jeszcze kowala tylko na koniec odcinka. No kurde, kasy nie mam, dobra, nieważne. Wiecie co, no i na tym chyba zakończę swój odcinek. Tak więc póki to dziękuję wam bardzo za uwagę. I zobaczymy się w następnym. Tak więc, cześć!